Cześć ludziska, z tej strony Maxim, witam was w piętnastominutówce poświęconej grze Jetpack Joyride. Jest to całkiem darmowa gra, którą możecie ściągnąć z PlayStation Store'a. Nie musicie posiadać plusa, wystarczy, że macie konto oczywiście, ściągacie sobie tą gierkę. Ja tu sobie przejdę, żeby pokazać wam mniej więcej, jak tutaj wygląda sprawa mikropłatności. E, oczywiście możemy sobie tu ustawić ten ekran. Jeżeli chodzi o samą grę, jest ona darmowa, ale można powiedzieć, że jest to taka gra popierdółkowa. Ja to kojarzę akurat z grami typowo właśnie na Androida czy tam na iOS-a, jeżeli chodzi o em, iPhone'a. Czyli taka krótka na moment popierdółka. Jak widzicie, tutaj mamy sklepik, gdzie oczywiście za zdobyte punkty wykupujemy różne czy ciuszki, czy różne inne pierdoły, nakrycia głowy, e, inne dupstwa. Oczywiście możemy to też zrobić za pomocą prawdziwych pieniędzy, dlatego może i między innymi tytuł jest darmowy. E, wiadomo, jak to bywa, ci bardziej niecierpliwi albo ci bardziej dziani kupią po prostu za prawdziwe pieniądze tutaj jakieś pierdołki. Jak widzicie, jest tego sporo. Mamy tutaj jakieś tam ubrania, rodzaje plecaków, mamy tutaj też upgrade'y i inne pierdoły. Ja może nie przedłużając przejdę do misji i pokażę wam, na czym polega sama gra. Jest prosta jak futerał na cepy, ale powiem wam szczerze, że jest to naprawdę rajcowne. Jeżeli lubicie jakieś tam współzawodnictwo ze znajomymi, to można po prostu gdzieś tam e, mierzyć się na odległości, którą ktoś przebiegł. Jak widzicie, prosty dwuwymiarowy, dwuwymiarowy widok. E, no i zabawa polega na tym, że przyciskając jakikolwiek przycisk, e, odbijamy się, że tak powiem, na, na tym plecaku odrzutowym od ziemi. To podnosimy się w powietrze, że tak powiem. Oczywiście są różne przeszkadzajki, w które nie możemy wleźć, bo automatycznie nas tutaj e, to zabije. E, no i zbieramy power-upy. Power-upy są dość ciekawe. Jak widzicie, tutaj mamy akurat e, Gravity Suit, czyli e, można powiedzieć strój zmieniający grawitację, czyli biegniemy e, po suficie, po naciśnięciu przycisku biegniemy po podłodze. No i zasuwamy dalej, zbieramy monety, za monety oczywiście w późniejszym czasie kupujemy różne inne pierdoły, uważamy na przeróżne lasery, jakie tutaj widzicie na ekranie, inne pierdoły, o, akurat będzie lecieć rakieta. No i niefartownie na nią wlazłem. Oczywiście tutaj wszystko sprowadza się do naciskania w odpowiednio siłą i odpowiednim czasie tego przycisku do podnoszenia. Jak widzicie, ja wygrałem na jednorękim bandycie. Cusik, nie pamiętam co to jest. Jedziemy dalej, jedziemy play again i spróbujemy znowu. Tutaj naprawdę bardzo fajnie. A, wygrałem, że zaczynamy chyba od tego samego miejsca, tak, od siedemset pięćdziesiątki. Także lecimy dalej. Będzie nam się powiększał dalej rekord, no ale niestety zresetowały nam się monety. Zobaczycie tutaj te inne power-upy, one są naprawdę dość mocno ciekawe.
Okej, teraz dupa. Ja, to są jakieś jedne z pierwszych misji, więc nie są one zbyt trudne. Mogę sobie na spokojnie pogadać. Tutaj jeszcze widzieliście przez moment, że mamy dwa pola na gadżety, które oczywiście w późniejszym czasie możemy sobie włożyć tutaj, em, do naszej postaci. No i śmigamy. Okej, oczywiście się zagadałem, lecimy dalej. Także widzicie, jest to takie, y, tytuł właśnie skierowany, ja zawsze to uważam za gry kiblowe na, na, na telefonach lub na handheldach tego typu gry. Czyli gdzieś mamy pięć dziesięć minut, siadamy, robimy tam powiedzmy dwie, trzy, e, partyjki, dwa, trzy takie biegi i powiedzmy wyłączamy grę, tak? Bo na taką normalną grę wiadomo, że nie starcza czasu, nie opłaca nam się to zanim to się włączy, zanim nam się jakaś tam cutscenka pokaże czy coś w tym stylu. E, to wszystko zajmuje czas, a tutaj taka popierdółka, którą, e, włączymy praktycznie bardzo szybko i bardzo szybko wyłączymy. Ok, spróbujemy gdzieś tutaj dalej, e, dojść. Kolejny power up, znowu Gravity Suit. Mam nadzieję, że jeszcze tutaj akurat na gameplayu, e, pojawi się jakiś inny z tych, e, bonusowych rzeczy, bo one są naprawdę ciekawe i naprawdę fajne, z pomysłem. Jak widzicie, się dzieje się dość dużo. Oj, teraz dwa lasery, trzeba się utrzymywać po środku, więc umiejętnie, e, wciskać ten plecak odrzutowy. No i dupa. No i padło się. Ale myślę, że zdążymy przez te piętnaście minut, e, kilka, e, takich biegów jeszcze zaliczyć. Jak widzicie, na trzy gwiaździory dostaliśmy nagrodę w postaci dwustu monet. No i lecimy dalej. Jak widzicie, mamy nazbierać pięć wehikułów według tutaj listy. No i zasuwamy. Takie gry, powiem szczerze, też są potrzebne, tak jak mówię, typu właśnie Angry Birds. E, jedna z najpopularniejszych tego typu gier, która zrobiła największą furorę. E, o, rakieta. Tak jak mówię, z racji tego, że, e, z braku czasu, że tak powiem, tego typu tytuły można się bawić. Ja akurat jeszcze na telefonie bardzo lubię na przykład High Climb Mountain, czy jakoś tak, ten wyścig z tym samochodem, samochodem, motorem, różnymi innymi pierdołami, wiecie o co chodzi. E, bardzo też właśnie na, na telefon, na, na tego typu rzeczy lubię też, e, Tower Defense, dobre Tower Defense typu właśnie Field Runners.
czy też kilka innych tytułów, które naprawdę są rewelacyjne. Może kiedyś zrobię odcinek właśnie o grach na, na Androida, bo akurat posiadam telefon z grami na Androida. Często nie gram, ale tak jak mówię, na jakieś nieraz tam kiblowe em, sesyjki, bądź też e, dajmy na to, gdy tam gdzieś tam samochodem jadę i muszę na kogoś czekać czy coś, no to żeby się nie nudzić w samochodzie, to sobie tam powiedzmy zagram. I do tego typu właśnie ludzi skierowany jest ten content, tak myślę. No tutaj akurat wiadomo, jest to e, gra na konsolę stacjonarną, na PlayStation trzy, no ale myślę czasami też warto pograć w takie odstresowywacze. No i zasuwamy dalej. Możecie też napisać w komentarzach, w co wygracie. No ja wiem, że to będzie odmiennie, bo zapytam, w co wygracie na waszych telefonach. Wiem, że akurat gameplay z PlayStation trzy, ale ciekawi mnie to, bo być może znajdę coś fajnego dla siebie. Chodzi mi oczywiście o darmowe gry, bo ja nie mam zamiaru kupować żadnych gier na, na Androida. Więc jakieś tam darmówki, jak macie do polecenia naprawdę dobre tytuły, w które się zagrywacie, wciągające, to bardzo bym prosił o wpisanie w komentarzach. Przejrzę sobie. O, lubię też właśnie Flight Control, tak? Dobrze, dobrze mówię, nie pamiętam tytułu, chodzi tutaj o ten e, kierowanie ruchem na lotnisku. Okej, kolejny power up, tutaj Ring Stomper, czyli taki dość robot skaczący, dość ciężki. Jak widzicie, wszystko dość fajnie, sympatycznie zrobione. No i grafika dwa D też ma swój urok. Okej, rakiety. W tego typu grach też jest dość często tutaj tak zrobione, że dużo zależy od szczęścia. Bo tutaj te wszystkie przeszkadzajki nie są, że tak powiem, przypisane pod kod, czyli losowo się generują. Tutaj widzieliście następnie ciekawe powera w postaci smoka. Jak widzicie, no jest ciekawie. Także tak jak mówię, jest to wszystko generowane losowo, czyli nie można się na pamięć nauczyć jakiejś tam mapy. O, mamy jakiś Big Blast. Nawet szczerze powiem wam, że nie wiem, co to jest. Aha, bombka, która wyrzuca nas o ileś tam metrów do przodu, gdzie możemy zwiększyć nasz, nasz rekord yy, przebytej odległości. Okej. Ja sobie jeszcze wlazłem tutaj na statystyki. Jak widzicie, nazbierałem przez tą krótką chwilę tysiąc dwieście pięćdziesiąt cztery monety. Yy, tutaj jeszcze przyjadę wam pokazać, że jest tego dość trochę. Jakieś gemy, pierdołki inne. Jeszcze mnie nie stać na nic konkretnego. Jak widzicie, jakieś buciki, jakieś tam instabale, inne pierdoły. <clears throat> Tutaj mamy nagrody.
em, osiągnięcia za, za różne rzeczy. Daj, daj się usmażyć dwadzieścia, dziewięćdziesiąt dziewięć razy em, i jakieś tam inne pierdołki, które teraz czytacie na ekranie. Jest tego dość sporo. Czyli takie osiągnięcia jeszcze wewnętrznie w tytule. Jak widzicie, rodzaje jetpacków, one też się różnią. Nie mam pojęcia, czy różnią się gameplayowo, czy tam powiedzmy tam, nie wiem, są szybsze, wolniejsze, bardziej skoczne, mniej skoczne. Nie mam pojęcia, nie grałem aż tak długo. Po prostu włączyłem, nagrałem, żeby wam to pokazać. Więc być może jeżeli ktoś gra w to dłużej, to niech mnie uzupełni. Na pewno być może komuś się to przyda. Ktoś, kto będzie chciał taką wiedzę mieć. Ok, zobaczmy, co tutaj jeszcze jest, jeżeli chodzi o Get Coins, czyli możliwość zakupu. No widzę, że jeszcze tutaj nie jest w tym momencie to aktywne. To spróbujemy dalej biegać. Biegać, a raczej latać. Chwilę może pomilczę, to posłuchacie muzyczki, bo tak naprawdę nie wiem, co tutaj jeszcze więcej co do tego tytułu mam wam gadać. No wiadomo, jeżeli chodzi o kupno takiej gry, no to być może zbyt dużo z was nie, nie, nie zainteresowałoby się tym tytułem, ale jest to darmowy tytuł, więc darowanemu koniowi w zęby się nie patrzy, więc jeżeli macie miejsce na dysku, to czemu by nie? Od czasu do czasu po prostu ee, myknąć sobie parę seryjek. Gra tym bardziej nie zajmuje zbyt dużo miejsca, bo jak widzicie, nie mamy tutaj jakiejś mega grafiki, nie ma e, jakichś wielu skomplikowanych obiektów. Tutaj mamy jakiś teleporter, jak widzicie, w postaci wirującej rączki. Po naciśnięciu przycisku przenosimy się w te miejsce, gdzie jest teleport. Także jak widzicie, bonusy są naprawdę ciekawe i naprawdę pomysłowe. Co mi się właśnie podobało w tej grze, że nie jest, nie jest tutaj na zasadzie jakiejś tam powiedzmy oklepanej tarczy czy coś, tylko e, dość ciekawie. Tutaj jakiś smok, tutaj jak widzicie jakiś teleporter, inne pierdołki. Oczywiście z czasem wyczujecie tutaj e, ten wasz odrzutowy plecak. O, znowu jakaś rakieta. Okej, jakieś tam e, zadanie wykonałem w postaci zebrania dwóch monet w jednym meczu. To są monety właśnie do tego typu automatu, <laughs> jak widzicie na końcu do jednego rękiego, do jednorękiego bandyty, gdzie możemy wygrać właśnie jakieś bonusy na koniec. No i co, próbujemy dalej?
Zerkam na czas gameplayu, tutaj jeszcze zostało powiedzmy dwie minuty do końca. Także myślę, że jeszcze jeden, dwa biegi zdążę tutaj zrobić. Ale się przysmażyłem teraz głupio. Muzyczka, powiem wam szczerze, wpada w ucho. Nie jest to jakieś arcydzieło, ale, ale wpada w ucho. Okej, zobaczymy, co teraz nas czeka. Dobra, Lil Stomper. Czyli nasz skaczą, skaczący biegacz. Jak widzicie, jest dosyć trudno. Gościu się rozpędza. Zapiernicza jak dziki. I nie prosto tutaj, znaczy nie trudno o, o zaliczenie gleby. Okej, znowu dwa tokeny do jednorękiego bandyty. No i dead. Zobaczmy, czy coś wylosujemy. Okej, jakiś small blast. Czyli delikatne, że tak powiem, odrzucenie zwiększające nasz wynik odległościowy. No i jeszcze mamy tutaj jedną monetę. Akurat nic, także dupa. Dobra, ludziska, ja powoli kończę ten gameplay. Widzicie, jak widzi, wygląda ta darmowa gierka. Ehm, sami wybierzcie, czy chcecie w to grać. Ja ze swojej strony polecam, tak jak mówię, darmowa gra, więc trzymajcie się, ludziska, na razie, hej!